Dzień dobry Państwu, witam Was z nad Zatoki Gdańskiej, która dziś jest wzburzona. W tych wodach pojawiło się słynne praptaszysko zwane pramewą. Ten ptak mający trzydzieści metrów wielkości grasuje pod wodą, wyjadając wędkarzom robaczki. No cóż więcej można powiedzieć? Pramewa porównywalna jest jedynie ze szkockim Loch Ness. Przerażeni są naukowcy, przerażeni są wędkarze. Ja sam też jestem przerażony, chociaż tu jeszcze cały czas stoję. Popatrzcie, co się dzieje. Panowie, co z tą pramewą się stało?
To jest taki potwór, że nie da się opisać. Ostatnio wielką prameduzę podziobała, to sama galareta na plaży teraz leży. Od jednego portu do drugiego kośćca.
My tu z kolegą przychodzimy, grać w bilarda, a pramewa podpływa pod boje i nam te no majteczki ściąga albo statki przewraca. I ja bym na miejscu tej pramewy to się nie pokazywał tu, bo ja jej łeb normalnie wykaracham.
Rozmawiamy ze słynnym ornitologiem z tutejszej ornitologicznej badawczej stacji. Co pan sądzi na temat tego zjawiska?
Jest to przeogromny ślad. Moje badania dotychczasowe wskazują na to, że jest to ślad pozostawiony przez pramewę. Pramewa jest to gatunek nieistniejący teoretycznie. Jest to fenomen dla nauki współczesnej. Jest to ptaszysko, którego wysokość może sięgać trzydziestu kilku metrów.
W życiu pan nie obrączkował takich ptaków, prawda?
Tego muszę zaobrączkować. Złapię to bydle i dopadnę go z taką obręczą, jakiej jeszcze świat nie widział.
Jak pan myśli, groźna jest dla ludzi?
Może być, być groźna.
A dziobie?
Dziobie musi dziobać. Tak jak dla małej, dla normalnej mewy pożywienie są, są robaczki, tak tutaj tymi robaczkami mogą stać się obywatele.
Jezu, a jak pan myśli, jaja wielkie znoszą?
Nie widziałem jeszcze takiego jaja, ale, ale wielkość tego jaja można porównać do, do y, wielkiej betoniary, takiej, takiej ciężarówki betoniary.
Bitwa pod Grunwaldem!
Pramewa! Ty pramałpo! Chodź tu!
Jak przyjdziesz, to ja się normalnie te!
Ja ci wygrzebię meduzę z brzucha!
Ty cholero jedna!
Ty prababo!
Przyłaź! Przyłaź, szmato!
Chodź tu!
A!
Chodź tu!
A!
Dawaj!
Chodź, chodź tu! Odpowiesz za wszystkie sieci, prabubo!
Proszę Państwa, cóż tu więcej dodać? Przerażenie, strach, panika. Naukowcy są zafascynowani, lecz tutejsza ludność już powoli zaczyna szaleć. Widzieliście Państwo porzucone walizki. Szok, amok, panika. Cóż tu więcej powiedzieć?